Obok ładowarek dla samochodów, które są ciągle w projekcie naszym montowane w różnych miejscach naszego miasta. Niedługo ogłosimy konkurs dla poszczególnych podmiotów, które będą mogły w nim wystartować. Mamy wytypowane miejsca dla nich. Myślimy także o rowerzystach, którzy korzystają coraz częściej z rowerów elektrycznych, a także tych, którzy mają swoje własne hulajnogi i chcą czasami je doładować. Z tą myślą chcemy w różnych miejscach miasta zamontować tego typu urządzenia, które pozwolą użytkownikom rowerów czy hulajnóg naładować swój pojazd. Czasami to wymaga krótkiego ładowania, czasami trochę dłuższego. I teraz mój gorący apel, gorąca prośba do mieszkańców. Wskazujcie miejsca, w którym waszym zdaniem tego typu urządzenia mogą być postawione. Oczywiście chodziłoby o te miejsca, gdzie mamy największy ruch rowerowy czy hulajnóg. Oczywiście muszą to być miejsca, które nie znajdują się w parku kulturowym, bo wiadomo, że tutaj uzyskać tego typu zgody jest dużo trudniej. Ale gorąco apelujemy do Państwa o wskazywanie takich lokalizacji. Spośród tych lokalizacji wybierzemy te najciekawsze, najbardziej wartościowe, te, które dają szansę na to, żeby szybko mogły odnieść pozytywny skutek. Dodatkowo warto pamiętać o tym, że planujemy zrobić duże postępowanie na wymianę lamp w naszym mieście. Obejmie to około 20 tysięcy lamp i w ramach tych 20 tysięcy lamp będziemy również chcieli tego typu urządzenia zamontować, by również z tych miejsc można było korzystać. Więc mam nadzieję, że dla coraz bardziej rozwijającego się procederu jazdy na rowerach elektrycznych to jest dobra wiadomość.